Hej, hej, witam was kochani w kolejnym odcineczku z baloników. Przed nami druga część Odysei. <laughs> Dobra, co nam zostało? Nowe alternate od LEDów i zwykły rewers. Dramat. Dramat. Alternate od LEDów o tyle mają plus, że możemy brykietem tu zarządzić te LEDy, nie? Dość szybko. Dość szybko tutaj brykiet załatwi te LEDy, co?
Dread Pirate Brickle at your service.
Sobie postawimy jakiegoś gołego darta i zobaczmy, co z tego się urodzi. Tu sobie jeszcze postawimy na przedzie pod LEDy, na stronga. Aha, kamo. <laughs> Okej. Okay. Mówicie kamo. Hmm, no to jest jakiś pomysł, żebyśmy mimo wszystko mieli jeszcze kamo. Eee, przydałoby się dość szybko to kamo zrobić, co? Zobaczmy, może dozbieramy jednak do submerge'a, zanim nas te kamo zabiją.
Treasure!
O, jeszcze, jeszcze grosze, jeszcze grosze. Jeszcze grosze. Mamy kamo, te zielone nas zabiją? Nie, dobra. To idzie. To idziemy i robimy popping. O Jezu. Gdzie jest nasz popping? Ja się pytam. Gdzie jest nasz popping? Ja się pytam. Gdzie jest nasz popping? Ja się pytam. Jezu, my nic nie mamy w tej mapie. Nic. Znowu żeśmy zaczęli jak te sieroty. Po socjalizmie. Szybko drugie działko. Dobra, drugie działko trochę wykeruje. Szybko airbursty. Szybko do airburstów. Szybko. Będziemy skille klikać. Obyśmy ten, nie musieli szybko LEDów mieć. O, żyjemy. Zaraz będą airbursty. Spokojnie, spokojnie, dzieciaki. Skill. Są airbursty. Idziemy w zasięg. Żeby już strzelać od startu. Żeby już te airbursty od startu mapy strzelały. Dobra. Żyjemy. Ledy, ledy, ledy. Dobra. Teraz musimy się zająć ledami od startu. E, ledami od startu.
A toast! To me.
Bo to będzie tańsze niż Bluntonium. Bluntonium będzie spoko, ale my musimy pomyśleć o tym, o Moabie, który przyjdzie duży, tłusty i w ogóle. Duży, tłusty i w ogóle. Aaaa, umieramy, umieramy, żyjemy. Dobra, mamy ledy od startu i kamo ledy od startu. Dobra, triple guny.
Triple guny. No my ten start już olewamy, moi kochani, przynajmniej na razie. Nie stać nas na przyjemności zwane... Yy, przyjemności zwane... Yy, no. Wiecie jak, nie? Przyjemność zwana Bluntonium Reaktor, nas nie stać na takie przyjemności. Niestety. Co ty masz tam w ścieżce? Dobra. Dobra, jedziemy. Będzie trochę bezpieczniej z ceramikami i jakieś wsparcie na Moaba. Dorzucimy Armor Piercing Darty i będziemy się modlić. X D. I mamy skille, nie? Tego suba sobie tak zostawimy, bo jego po prostu na osiemdziesiątą First Strike'a odpalimy w Z O M G. Mam nadzieję, że to wystarczy. <laughs> X D. X D. Tylko tych Z O M G będzie kilka, bo będzie chyba w siedemdziesiątej dziewiątej już jak te alternaty, nie pamiętam, działały. Ile tam, co tam w tych rundach było, ale się będziemy stresować. Co tam było, a co nie było, dobra. Przydałoby się jakiegoś alchemika tu zarzucić, nie da rady. Hmm. Nidyrydy, powiadacie, nidyrydy. Alchemik tutaj sięgnie tylko tutaj. E, tą łódkę, która tylko pod balistiki idzie. Bardzo niedobrze. Dodamy sobie tutaj kolejną, która będzie nam tutaj Moaba czyścić. Przeżyliśmy Moaba. I tylko letko zmisowaliśmy. Jestem z nas dumny. X D. Letko weszło sześć na puncerz. <laughs> Jestem z nas dumny. Jestem z nas dumny. Dobra, zalchemizujemy sobie tutaj damage. W miarę jakoś. W ogóle się nie zajmuję farmieniem w tej mapie, bo żyjemy pod ciągłą presją. Ta ciągła presja to nie ma czasu na farmy. Ciągła presja, nie ma czasu na farmy. Musimy szybko zalchemizować się, żeby po pięćdziesiątej już grupowe Moaby kasować. Dobra. Już teraz w zasadzie będą wychodzić, nie? To jest czas na Bluntonium. To jest czas na Bluntonium. Już żeby się nie stresować większością zwykłych baloników, które będą wychodzić. I tym, że są ledy. Możliwe, że nawet wymienimy jednego suba teraz, tego. I nie będziemy się bawić w first strike'i.
Bo przed nami zbliżająca się sześćdziesiąta trzecia, która oczywiście dużo lepsza by była w sumie ze środkową ścieżką. Ale tak to. Dobra. Mm, to załatwiamy tematy Moabów teraz, czyli tak zwany support. Tak zwany support. I tylko pytanie, jak my przeżyjemy sześćdziesiątą trzecią, pozostaje zawsze takie pytanie. Yy, otwarte. <laughs> X D. Czy zwykła armata nam tutaj wystarczy? Hmm. Czy zwykła armata nam tutaj wystarczy, żeby sześćdziesiątą trzecią przeżyć? To jest pytanie za sto punktów. Może się okazać, że nie, bo nie ma tu żadnych zakrętów łuków, więc jak coś miśnie, to może być problem. Dlatego ustawiam ją z przodu, żeby ona nie doczyszczała. Tu postawiona doczyszcza. Jak coś minie, to G G. A tutaj ona będzie zaczepiać, a te frajery mają na ferście są, więc mają doczyszczać, nie? Postawimy tutaj gdzieś minkę, jakby jakiś Moab chciał nam podskakiwać. Mm, no i uzupełniamy damage. W sumie tutaj możemy sobie pójść pod Necromancer. On tutaj pomoże z sześćdziesiątą trzecią falą. Zrobimy tak, żeby dalej to szło. A on tu będzie pomagał doczyszczać to wszystko. A przy okazji będzie miał niezły grobowiec, bo jest dość blisko mm, startu, więc widzicie, cały czas przy, cały czas przy pięćsetce się trzyma, nie? Jak jakieś normalne fale wlatują, to się uzupełnia. Dobra, zakładamy, że sześć trzy przeżyjemy i że to jest nasz jedyny czas, żeby sobie postawić jakieś dwie farmy X D. Nawet nie patrzę. Jak umrzymy na sześć trzy, to umrzymy. Nawet nie patrzę, kochani. Nawet nie patrzę. Nie sądzę, żeśmy umrzyli, ale... Da. <laughs> Okej. <laughs> Przeżyliśmy sześć trzy. To znaczy, że jesteśmy w dobrym stanie. Jak przeżyliśmy sześć trzy, to znaczy, że żyjemy. Chwilę przynajmniej. Dobra. Luz. Mamy dwie farmy. Trzecia nam się już tutaj chyba nie zmieści raczej. Nie. Więc to jest tyle z naszego eko. Mamy jeszcze jednego darta do postawienia, mm, którego moglibyśmy tu gdzieś wcisnąć na tą wyspę. Nie sądzę, więc niech se stoi tutaj, doczyszcza. O. <laughs> Mamy ninja, który se może tutaj stać doczyszczać. O. I postawiliśmy wszystkie towery, jakie mogliśmy postawić. To jest w sumie jakiś pomysł, żeby tutaj pozwolić sobie na coś takiego.
To jest jakiś pomysł, żeby sobie pozwolić na coś takiego. I po prostu sobie tutaj rzucać te miny, nie? Plum. Spowalniamy baloniki i jest dobrze. No i zarabiamy pieniądze. osiemdziesiąta bez piątego tieru będzie trudną rundą. Pytanie, czy nasz ninja, który spowolni ząga, wystarczy. Czy mimo wszystko będziemy coś chcieli? Na pewno na osiemdziesiątą Prince of Darkness to nie będzie pomysł. Prince of Darkness jest lepszy na spamy balonów, a nie na jednego gigantusa balonusa. Powolnimy trochę to, damy speeda. Będziemy mieli dużo, dużo buffów na nasze subiki. Pytanie, czy ja nie chcę zbudować subcommandera. Liczyć, że spowolnimy tego ząga, wysadzimy coś z min i może nie umrzymy. siedemdziesiąta czwarta, no to już raczej nie dożyjemy zapotrzebowania na farmy. Większej farmy, na większą farmę nie mamy co zasługiwać. Czego oni mi te miny rozbijają? Halo policja. Halo policja. Dobra, jakiś natłok idzie, to spowolnimy, bo to siedem sześć, jakaś z balonami dziwnymi, speeda. Czekamy na subkomandera. To jeszcze minka. Mm. Ojojoj. Ojojoj. Slow. Speed i minka. I lada chwila subcommander. Jest subcommander. Co jeszcze możemy kupić, moi kochani? Będziemy mieli tutaj dziesięć tysięcy mamy, nie? Coś za dychę jest w sklepie? Czy coś za dychę można kupić? No można tutaj jakieś dwa crossbowy, nie? Na doczyszczanie w razie czego. Na doczyszczanie w razie czego dwa crossbowy. siedemdziesiąt dziewięć. No i przed nami trudna runda osiemdziesiąta. Yy, nam ten gościu nie będzie potrzebny w osiemdziesiątej, nie? Ale dobra, spróbujemy bez przebudowy, tak? osiemdziesiąta slow, atak i boosty. To takie o easy? X D? Takie o easy? No dobra, jak takie o easy, to nie sądziłem, że będzie takie o easy. No dobra. Hmm, hard reverse do siedemdziesiątej szóstej. Dobra. Hard reverse do siedemdziesiątej szóstej. Panie Brykiet. Let's go.
W sumie czekajcie. jeden, dwa, trzy... Bo to jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedem, osiem, dziewięć, dwa, raz, dwa, dziewięć, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, cztery. Tu Moab będzie? To jest niemożliwe, co? Jak tu Moab będzie, to ja mam lepszą propozycję. Zacznijmy tutaj od darmowego darta. Tutaj ustawmy naszego Henselta, <laughs> zwanego brykietem. Henselt zwany brykietem. Dobra, bo my tutaj misujemy trochę. Dobra. Musimy coś na tą falę jeszcze mieć. Może taki mały subik. Dobra, jedzie. Generalnie szykujemy się już tutaj pod to, żeby ten Santo Subito nam strzelał na całą mapę lada chwila. O. I to będzie nasz pierwszy damage do przeżycia. Gorzej, że musimy siedem sześć przeżyć. To jest dużo gorsze. <laughs> Z tej strony się już nie obawiamy. Mamy dwa, mamy suba i, i brykieta, nie? Jakby to jeszcze alternaty były, to chyba bym się rozpłakał. Dobra, subik tam chwilę poczyści, jak damy mu airbursty, to już będzie w ogóle O P O P. Musimy zgrupować te nasze suby, bo będzie problem z ledami. Wiadomo, że nie postawimy dziesięciu tych bluntonim reaktorów na każdej linii, więc, więc my będziemy musieli kamo obejść rozstawieniem dart małpek i ninży, a ledy obejść alchemikiem.
Dobra, Subik to jest O P jednostka. Dobra, triple gunsy. I chwilowo nie mamy stresu. Z popem. Zbliża się runda camo. dwa, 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 trzy, ona będzie tutaj. Możemy go puścić oczywiście i tak zrobimy, bo bardziej się interesujemy tym, żebyśmy mieli ledy. Przysuniemy go jak najbardziej, żeby tam docelowo yy, wszystkie suby, które tutaj będą, żeby miały szansę być alchemizowane. Na trzydziestą trzecią musimy sobie zorganizować camo. Dobra, teraz masz większy damage. Ledy akurat tutaj. Powolnijmy, bo trzydziestka ledy będą trochę riski. trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, czyli tu camo pójdzie. Tu pójdzie camo. Więc ja mam taką propozycję, żebyśmy po prostu sobie zrobili ee, tak. I tu już będziemy mieli camo. I tutaj zrobili podobnie, czyli tak. I tutaj też już jest camo, tak? No, jedziemy dalej. Mamy wszędzie na wejściu camo. Jeszcze większy zasięg zrobimy. Tutaj jest trochę gorsze, ale tutaj sobie uzupełnimy tutaj jeszcze na połowie ścieżki o camo. Dobra, to jest czas na drugiego Santo Subito. Hmm, czy to jest czas na trzydzieści cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć? Tu będzie Moab. Dobra. Tu będzie Moabus, więc my tutaj nie musimy mieć na razie range'a, musimy mieć damage'a. <laughs> Na tego Moabusa. Musimy mieć damage'a, o range'a się będziemy martwić później, chociaż widzę, że nie jest wcale tak kolorowo. Więc może kupmy panu pięćset czterdzieści, dobra. Ten słup jest potencjalnie do kasacji, nie? Jezu, alchemik, nie rób mi tego. Alchemik, nie rób mi tego. <laughs> Co za alchemik. Słyszę tylko trzaski. To jest znak, że ledy wchodzą. A, dobra, jak już alchemik załapie, to już to się co? O Jezu. Chcę faster throwing oczywiście zrobić, ale chcę mieć na Moaba mm, stronger stimulanta i chcę, żeby się wszystko nam tutaj zazębiło. Dobra, czekamy na czterdziestkę, odpalamy boosty wszystkie możliwe. Dobra, S.
Ez. Yy, dobra. Ten alchemik musi sobie naprawdę porządnie radzić, moi kochani. Porządnie, bo, bo ledy są zagrożeniem potężnym dla nas. Yy, możemy też zrobić coś takiego. Yy, po prostu, o, na strongu. I on se te ledy będzie bił, tym bardziej, że musimy coś mieć na kamo ledy. Więc on se te ledy będzie rozbijał, bo on ma sam z siebie ledy, a tu z tego ma kamo, więc ma kamo ledy wszędzie tutaj, nie? My sobie tutaj kupimy Armor Piercing Darty, bo zaraz wjeżdżamy w pięćdziesiątą i będzie więcej Moabów. A tu jest Greater Damage to, to, to Moab Class Balloons. Dobra. No i dbamy o kolejny popping. Pytanie, czy my się tu będziemy w Farming Simulator bawić. Halo? No, ja tak czułem, że tu ma wejść jeszcze jeden. Halo policja. Halo policja. Damy mu range'a. Armor Piercing Darty i załóżmy, że jesteśmy na pięćdziesiątą koksy. Do sześćdziesiątej trzeciej jesteśmy koksy. W sześćdziesiątej trzeciej jesteśmy ci, ci psitki. <laughs> W sześćdziesiątej trzeciej jesteśmy psitki jak na razie, ale to zaraz pomyślimy. Zaraz policzymy, gdzie będzie sześćdziesiąta trzecia. O. czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, sześćdziesiąt jeden, dwa, trzy. Tu. No dobra. Skoro sześćdziesiąta trzecia tutaj, to zacznijmy tu budować naszego przyjaciela na sześćdziesiątą trzecią. X D. To jest nasz przyjaciel sześćdziesiątej trzeciej rundy. Jest. I przy okazji mamy tego z ceramikami. To nie jest może jakiś super tower na sześć trzy, ale coś pomoże, ale pomoże na te ceramiki. Eee, coś pomoże na te ceramiki. Załóżmy, że sześć trzy żyjemy, żeby być jeszcze bezpieczniejszym tej sześć trzy, to jeszcze dostawimy sobie tutaj czyściciela. Czyściciela sobie dostawimy. I na sześć trzy odpalimy jeszcze skilla jedynkę, żeby nasze suby biły potężnie, nie? Dobra, mamy tu czyściciela, więc generalnie środkowe linie mamy obstawione. Ta lewa trochę taka niebezpieczna dla nas, nie? Ta lewa taka trochę niebezpieczna dla nas, więc pytanie jest za sto punktów, kochani. <laughs> X D, czy ja to zrobię? Czy ja jestem w stanie takie rzeczy zrobić, czy tylko takie rzeczy były w erze? Nie wiem. <laughs> Postawimy sobie farmę. Jak nie wiecie, co stawiać, to, to, to jest moment, żeby postawić farmę. To stara, dobra metoda. Jak nie wiecie, co macie stawiać, to to jest czas na farmę. Polecam takie nastawienie. Pamiętamy o tym, że to jest ostatnia mapa, więc sześćdziesiąta trzecia może nas tutaj na śmierć doprowadzić.
Bośmy jeszcze nie, nie ten, nie wykupowali się, więc trzeba by się wykupić. sześćdziesiąta druga i na sześćdziesiątą trzecią będziemy rzucać skille. No tych środkowych fal się nie boimy raczej. Co tu będzie się działo? Tutaj też jest w miarę bezpiecznie. Dobra, odpalamy skilla, odpalamy tutaj drugiego skilla, nawet minę rzucimy i musimy przeżyć sześć trzy. Wygląda na to, że przeżyjemy. Że mamy tu na tyle wsparcia technicznego, że dajemy sobie radę. Pancerne Moaby też raczej nie powinny stanowić dla nas zagrożenia. Więc kupimy sobie trzecią farmę. Ba, nawet czwartą. Ba, nawet czwartą. siedemdziesiąta szósta jest trochę tricky runda. Ta ostatnia, która nam tutaj przyjdzie być grana, więc my musimy się zastanowić, gdzie ona będzie. sześć, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, siedem, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj. Więc zrobimy sobie jeszcze, tylko kurczę, trochę głupio, bo kompletnie lewą stronę o, o, olewam, nie? Tak kompletnie lewą stronę olewam, a z prawej jesteśmy przy kozaccy, więc może zrobimy tak, że tutaj sobie dorobimy zaraz szybciutko Arkan Spike'a. Hmm. Jak tylko zarobimy. On tutaj będzie zabezpieczał tam głównie dwie, może nawet trzy linie mu się uda czasem zabezpieczyć trochę. To może go inaczej postawmy, co? Postawmy go tutaj. To nie dość, że alchemika dostanie czasem, to zabezpieczy kawałki trzech linii, nie? I dzięki temu będziemy mogli sobie przenieść tego bumeranga na wsparcie tutaj. Na tak zwane doczyszczanie. Dobra. siedemdziesiąta szósta tędy jak przejdzie, yy, mamy, nie mamy Dekamo, przydałoby się mieć Gandalfa, a nie będziemy mieli Gandalfa, więc siedemdziesiąta szósta jest problematyczna dla nas trochę, tak szczerze mówiąc. Tak szczerze mówiąc, będzie dla nas bardzo problematyczna. Zastanawiam się, czy my nie chcemy nawet jakiegoś suba przerobić na jakiegoś tam Dekamo. Działo nam nic nie zrobi. Czy my nazbieramy na Gandalfa trzydzieści cztery tysiące? Tutaj mamy dwadzieścia, musielibyśmy mieć czternaście tysięcy w gotówce. Damy radę, kochani, damy radę. Damy radę. czternaście tysięcy w gotówce i na dwie ostatnie tury mamy Gandalfa. Jazda. Gandalf. Easy. Źle wyliczyłem tą siedemdziesiątą szóstą. Liczyłem, że ona tędy przejdzie. Gandalf, rób to. Easy. Easy Gandalf. Gandalf opluł rywali. Gdybym wiedział, że tak szybko nam pójdzie, to byśmy to zrobili w jednym odcinku. cztery dwa zero chata. pięćdziesiąt pucharów. Zobaczymy, czy mieliśmy taką chatę.
Chata wuja Toma? Czy z chata wieśniaka? Mieliśmy. No, no niestety. No, <laughs> no niestety. Ale Odysejka zakończona. No, śmierć była w poprzedniej, w poprzednim odcinku, wykupu nie było, więc no, troszkę zepsuliśmy tą Odysejkę, ale, ale ważne, że do przodu. Nadchodzi ten dzień, w którym będziemy się przełamywać, moi kochani. Wiadomo, że tutaj o jeden dodajemy dziennie, a tutaj dwa, a czasem trzy, jak są te challenge na multiplayer, na koopy. Więc lada dzień, lada dzień przyjdzie przełamanie, gdzie ten achievement wskoczy przed ten, bo ten achievement zrobimy raczej przed tym. Łatwo to jest policzyć. Tu potrzebujemy dziesięć procent, czyli trzydzieści sześć dni. Tu potrzebujemy trzynaście procent. trzynaście, ale dziennie dostajemy co najmniej dwa, więc tak jakby sześć i pół procent nam potrzeba, czyli sześć i pół, a tutaj dziesięć, więc, więc to będzie na pewno jakiś czas wcześniej. To jeszcze miesiąc, a to podejrzewam, że tam dwa tygodnie i nam wskoczy. I będzie wreszcie koniec wszystkich achievementów. Moi kochani, cóż mogę rzec i cóż, cóż że, że Szwecji, dziękuję wam serdecznie, <laughs> trzymajcie się, a właśnie, jeszcze zobaczmy, jak tam nasza wyspa stoi, jak tam nasza wyspa stoi, czy, bo my już kupiliśmy sobie banner, jak widzicie, mamy jakieś message, o, Under the Stone sam wyszedł, okej. Yy, Kinga wrzucamy. <clears throat> No niewiele osób tego Kinga coś wrzuciło, widzę, więc no trzeba będzie tutaj poprosić, żeby do Kinga dorzucali, ale to mamy jeszcze na to troszkę czasu. Trzymajcie się, siemanderko i pa pa!